Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy testować nowości Lovely, także jeżeli jesteście zainteresowani, jak one mi się sprawdzą i co ja tak dzisiaj właściwie będę testować, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Oczywiście na wstępie zachęcam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie, tutaj, o tu. I wpadnięcia na mój profil na Vinted, gdzie na bieżąco wystawiam ubrania na sprzedaż. No i tak, słuchajcie, możemy już przejść do testowania, ale zanim przejdziemy, jeszcze parę takich informacji. Nie mam tutaj nic do brwi, więc brwi sobie zrobię poza kamerą i wrócę do Was już przygotowaną powieką, żeby zacząć nakładać świecidełka, bo nie mamy palety takiej stricte z matami. Za chwilę Wam wszystko wytłumaczę. Pokażę Wam też, jaki film nam się szykuje w przyszłym czasie, w przeciągu takiego jakiegoś tygodnia, mam nadzieję. No i tak, słuchajcie, to ja zrobię sobie brwi, przygotuję powiekę pod cienie i może nawet zrobię bazę pod te świecidełka z jakichś matów i przejdziemy do testowania. Słuchajcie, zrobiłam sobie taką klasyczną bazę na oczach. Mam tutaj dwa cienie, żeby było tematycznie z palety Lovely Miss Lily i mam na sobie te dwa odcienie. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. I no, zrobiłam sobie taką klasyczną bazę ze względu na paletę, którą dzisiaj będziemy testować. Brwi mam robione kredką z Anastazji, mogą być inne, w sensie mogą mieć inny kształt, bo jestem w trakcie zapuszczania i ja go nie widzę. Dlatego no, mogą być po prostu inne, nie krzyczcie na mnie, ale jestem w trakcie zapuszczania i no, wyglądają jak wyglądają. W każdym razie, paleta, którą dzisiaj będziemy testować, to jest, słuchajcie, paleta Show Off Girl i to jest Glitter Eyeshadow Palette. Tak ona się, słuchajcie, prezentuje. Na pewno Wam ją na przebitkach tutaj pokażę. I to są takie brokaty sprasowane z taką przezroczystą bazą klejącą. Mam nadzieję, że nie będziemy potrzebować do tego już żadnego kleju, bo to by było super. Także wezmę sobie lusterko. A i swoją drogą, jak już wzięłam do ręki lusterko, to zobaczcie, co będziemy ze sobą porównywać. Jeszcze w tym tygodniu nagram Wam porównanie tych dwóch palet. Nie wiem, kiedy wstawię, bo mam strasznie dużo filmów do nagrania, karetka. No bo tak, bo uważam, że warto, że trzeba to zrobić. I tam Wam wszystko wytłumaczę, dlaczego, co i jak, ale już daję Wam znać, że będzie test. No i właśnie sięgnę sobie po lusterko. I tak jak patrzę na swoje patrzadła, to chciałabym coś może... Wydaje mi się, że te dwa odcienie będą najfajniejsze mi do tego dzisiaj pasować, także sięgnę po ten brzoskwiniowo-opalizujący na zielono. One mają taką konsystencję, że trzeba nimi się trochę pobawić, żeby one zaczęły się kleić i nie były takie sypkie. O, coś takiego.
Bez żadnego kleju, bez niczego. Ej, fajnie to wygląda. Ten odcień jest taki zielony, ale wydaje mi się, że on się trzyma, ale osypał mi się już na całą twarz, także na drugie oko nałożę sobie z glitterem i porównamy. W sensie z klejem do brokatu. I porównamy, jak to będzie wyglądać. I dołożę sobie tego na przezroczystej bazie. Muszę wam powiedzieć, że śliczne są te brokaty. W sensie to jest taki niewymuszony, świecący efekt, który jest mega kolorowy, ale gdzieś tam fajnie to wygląda. Dobra, to na drugie oko nakładamy z bazą. Baza, jakiej będę używać, to jest Glitter Primer z Pierre René. I nałożę sobie ociupinkę. Ok. I teraz będę nakładać tak samo. Najpierw brzoskwiniowy. Ok, i ten biały. Tak szczerze mówiąc, to efekt jest na obu oczach podobny. Nieważne, czy użyłam kleju, czy nie. Ładnie to wygląda. Ej, fajnie to wygląda. Podoba mi się ten efekt takiego świecenia, ale to jest zupełnie... No w świetle dziennym wam to pokażę, bo to jest petarda. To jest taka paletka dla typowych kolorowych srok, które lubią takie mocne kolorowe akcenty, bo no jest dosyć mocny ten akcent kolorystyczny. Tutaj on jest taki bardziej rozproszony, delikatny, a tutaj on jest bardziej skondensowany, tak wiecie, w jednym miejscu. Dobra, mam jeszcze tutaj eyeliner i on jest w takim holograficznym kolorze. To jest akurat dwójeczka srebrna i słuchajcie, nie będę nim rysować kreski, bo uważam, że to trochę za dużo już tego świecenia, ale nałożę go sobie w wewnętrznych kącikach. Zobaczymy, jak się utrzyma. Ostatnio nakładałam go sobie na początek powieki. No miazga. Dobra, pozwólcie, że ja poza kamerą dorysuję sobie kreskę, bo jednak tej kreski mi tutaj brakuje. Wytuszuję sobie rzęsy i wrócę do Was nałożyć podkład. Tak jeszcze wracając do tego eyelinera, dlatego że on ma strasznie grubą tą końcówkę. Jeżeli macie wielkość oka pokroju mojego, to możecie mieć problem z narysowaniem nim kreski, dlatego że czy odcięcia cut crease'a, dlatego że ten aplikator jest strasznie duży jak na eyeliner. Dużo fajniejszy jest ten z Wibo. Dlatego, że w Wibo on jest taki długi i ma szpiczastą końcówkę. Widzicie? A w Lovely on jest krótszy, grubszy i bardziej spłaszczony. Zobaczcie, widzicie? Więc trochę lipa, ale ogólnie produkt jest przepiękny, przepięknie się to świeci i bardzo mi się podoba. Dobra, to tak tylko chciałam dodać. <laughs> Jak widzicie, oczy mam skończone, narysowałam dosłownie cieniutką kreskę, wytuszowałam sobie rzęsy, jeszcze tu się udziubałam tuszem, ale dzięki Bogu te glittery są o tyle spoko, że wszystko zakryły i to się tak nie rzuca w oczy. Słuchajcie, i do tego jest dołączona pacynka w ogóle. I akurat do tej palety uważam, że ta pacynka sprawdzi się świetnie w nakładaniu tych produktów, bo ja sobie nim dokładałam właśnie na tym oku Żeby przykryć tą niedoskonałość, która mi tutaj wyszła z ubrudzenia tuszem i świetnie się to sprawdziło, także w tej palecie akurat pacynka naprawdę spoko sprawa. No i co? Teraz będziemy sięgać, słuchajcie, po podkład i podkład, którego dzisiaj będę używać, to jest Lovely Camouflage Foundation Matte and Full Coverage w kolorze nudy, czyli to jest dwójeczka. Jedynka była bardziej beżowa, bardziej taka właśnie różowa nawet. A ta dwójka jest jasna, ona troszkę ciemnieje, ale jest żółta, słuchajcie. Zobaczcie, jaki przepiękny kolor ma ten podkład. Ja sobie go tutaj wyciągnę trochę z tej tubki. Okej, konsystencja jest taka pół na pół, bo nie jest mega spływająca, ale też nie jest mega gęsta, że stoi w miejscu. Jest to podkład do twarzy o wysokim stopniu krycia, pozostawia skórę idealnie gładką, matową przez wiele godzin. Okej, czyli to jest podkład matowy. No zobaczymy, jak mi się tutaj będzie sprawdzał. Może zróbmy tak, że nałożę go najpierw na jedną część twarzy i zobaczymy, jakie faktycznie ma to krycie. Bo nie pachnie. Ua! What the fuck, jakie to ma krycie! Czy to widzicie? Jakie on ma krycie w ogóle? What? Okej. Ej, nie, dobra, wbiłam się w trochę lekki szok. Szczerze mówiąc, bo to jakie ten podkład ma krycie. Ja w ogóle chyba zrezygnuję dzisiaj z korektora pod oczami. I wklepię sobie trochę tego podkładu tutaj, bo i tak już mi się tu za dużo nałożyło. Także nie będę dzisiaj nakładać korektora, ale zobaczcie to w ogóle. To jest miazga po prostu, jeśli chodzi o krycie. Po prostu miazga. I nie mam pytań. Ten kolor trochę zmienia tonację, staje się troszkę ciemniejszy, ale mimo wszystko zobaczcie, jaki on jest jasny. O wow, no krycie to ma fantastyczne. Dobra, postaram się nałożyć na drugą część twarzy. Przypudrujemy ją i zobaczymy, co będzie dalej. Generalnie rzecz biorąc, widzę, że ta część twarzy już zmienia trochę kolor. Ona się bardziej wpasowuje w mój kolor, ale mimo wszystko, no to jest miazga kryjąca, jakby moja wina, wzięłam zły kolor, wydawało mi się, że będzie ok, ale jest trochę za jasny. Trochę. Jestem w ciężkim szoku, jak to kryje. W mocno ciężkim szoku, bo dawno nie miałam takiego podkładu, szczególnie z drogerii, w rękach, który by tak krył. Ja wam się pokażę teraz w świetle dziennym, żebyście mogli zobaczyć, jak ten podkład wygląda na mojej twarzy. Przypudruję go i znowu wam się pokażę w świetle dziennym. Tak się prezentuje jedna warstwa podkładu i nie mam na sobie korektora, słuchajcie. No jest petarda. Jakby on mi się zaczyna już zbierać tutaj w zmarszczkach na czole, ale to jest u mnie klasyk, więc trzeba go przypudrować, żeby stał w miejscu. Ale no, Wbiłam się w lekki szok. Jeszcze mimo tego krycia, mimo tego, że on jest dosyć ciężkim podkładem, no bo zobaczcie, co on mi tutaj na twarzy zrobił, to what the fuck? On naprawdę dobrze wygląda na razie. I teraz widzę, jak bardzo mam dwie różne brwi. Moje brwi to dzisiaj siostry, nie bliźniaczki, pamiętajcie. Bardzo ładnie wygląda ten podkład. Nie mogę na siebie napatrzeć, bo naprawdę dobrze wygląda. Dobra, słuchajcie, idę go przypudrować. Wykonturuję się i przyjdę do Was, zobaczymy, jak on będzie tak po 15-20 minutach już leżenia na twarzy się prezentował. Dobra, słuchajcie, tak to się prezentuje. Ja mam sobie jedną cienką warstwę pudru nakładaną pędzlem i nie wygląda to źle. Kolor się w miarę do mnie dopasował i jest spoko. Jest ten efekt tak niesamowity, w sensie to, jakie ja dostałam krycie i jak ten podkład dobrze wygląda na twarzy w tej chwili, to ja jestem w ciężkim szoku. Jeżeli to się tak utrzyma, no to będzie hit, szczerze powiedziawszy. Teraz będziemy używać rozświetlacza. Ja mam tutaj złotą wersję tego rozświetlacza sypkiego, także ja sobie go troszkę wysypię tutaj na wieczko. Ok. No i słuchajcie, ten rozświetlacz będę nakładać najlepszym pędzlem do rozświetlacza, lepszego nie ma. I to jest zmalowana z Boho Beauty i to jest 114 do rozświetlacza. Także odwrócę się do Was boczkiem. Ok, nakładam troszkę na pędzelek. Może jakieś lusterko sobie wezmę, co bym nie robiła tego na ślepo. Powiem Wam szczerze, że dosyć delikatny jest ten efekt. W sensie mam rozświetlacze, które robią dużo większe wow. Ładnie odbija światło, ale dla mnie jest troszkę za delikatny jednak. Ja wolę dużo, dużo większe wow, jeśli chodzi o rozświetlacze, natomiast wiem, że nie wszyscy lubią, a to jest efekt taki na co dzień, mało rzucający się w oczy. To jest takie ładne, codzienne rozświetlenie twarzy, które gdzieś tam fajnie odbija światło, ale nie rzuca się jakoś za mocno w oczy. Także myślę, że jeżeli lubicie rozświetlacze z Lovely, to ten też gdzieś tam Wam wpadnie w oko, bo nie jest jakoś mocno widoczny na twarzy, mimo tego, że ma taką konsystencję i wydaje mi się, że nie da się nim zrobić krzywdy. Także dla osób, które nie lubią wielkiego glow, ale lubią gdzieś tam jak ta cera ładnie się świeci, to to będzie naprawdę fajny efekt. No i dobra, ostatnią rzecz, jaką dzisiaj będziemy nakładać, to jest błyszczyk i ten błyszczyk to jest jedynka. W ogóle były dwa kolory. Nie zwróciłam uwagi, brawo ja. I to jest błyszczyk, to jest właściwie lip topper, glitter lip topper, ale on ma takie, widzicie, drobinki mocno holograficzne. Ja go nie będę na nic nakładać, nałożę go dzisiaj samego, zobaczymy, jak się utrzyma. Bo kolor jest przepiękny, on ma takie różowo-niebiesko-fioletowe drobiny. No przepiękny jest ten kolor.
Zobaczymy, jak będzie wyglądał sam na ust. Ogólnie konsystencja i zapach to jest błyszczyki Lovely H2O, identyczne. Także jeżeli lubiliście tamte błyszczyki, to ten też mam gdzieś, jeśli chodzi o to, przypadnie do gustu. Bardzo ładny, taki karnawałowy efekt. No dobra, moi drodzy, i w ogóle fajne jest też to, że na ustach mam takie zielone drobinki i one fajnie się łączą z tym, co ja mam na oczach, także okej. No dobra, pokażę Wam się w świetle dziennym i myślę, że możemy zacząć liczyć trwałość tego makijażu. Brawo ja! Możecie mi pogratulować. Przecież ja tutaj dzisiaj taka odkryta dosyć mocno siedzę ze względu na to, że mamy rozświetlacz do ciała. I to jest, słuchajcie, Bling Bling Body and Face Highlighter. Ma tutaj taką zakrywkę i taką się, słuchajcie, prezentuje. I on się bardzo mocno różni od Katosu, którą też tutaj mam. Dlatego, że Katosu jest efektem takiego mokrego ciała, mokrego rozświetlenia. O, przypomina mi dużo bardziej Fenty, szczerze powiedziawszy. Natomiast Lovely to jest zupełnie inny rodzaj rozświetlenia, dlatego że on nie jest taki mokry. Jak widzicie, jest no dosyć suchy i dosyć słaby przy tym właśnie rozświetlaczu z Katosu. No bo tutaj macie właśnie Lovely, tu macie Katosu, także mało odbija światło. No ale dobra, zobaczymy. Sięgnę sobie po ten sam pędzelek, którym nakładałam rozświetlacz. Mocno się pyli i jest naprawdę suchy. Ua! Jest strasznie złoty! Strasznie! Dla mnie jest trochę za ciemny. Nie no, ładnie odbija światło, tylko jest dosyć ciemny. Musicie na niego uważać, nie? Ale jak macie do wyboru ten czy ten, to zdecydowanie bierzcie ten, bo ten mnie dużo bardziej zachwycił niż ten. Dobra, teraz się mogę iść Wam pokazać w świetle dziennym. Przyciemnię się trochę. Mamy godzinę 10:30, jak widzicie, tego glow no nie ma za dużego tutaj na tym dekolcie. To możecie sobie już odpuścić, to już mogę Wam powiedzieć. Jeśli chodzi o oczy, to przepięknie ta paleta glitterowa się świeci tutaj. Przepięknie odbija światło, bardzo mi się podoba ten efekt. Błyszczyk jest naprawdę w porządku. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywał podkład. Bo to mnie najbardziej ciekawi z tego wszystkiego, bo jeżeli będzie super, no to wow. Będzie normalnie masakra. No zobaczymy. Na razie tak to się prezentuje, mamy godzinę 10:30. Na pewno 8 godzin w nim pochodzę i zobaczymy, jak będzie z trwałością. Słuchajcie, wracam do Was z podsumowaniem po 8 godzinach. Jeśli chodzi o to, co ja mam dzisiaj na twarzy i co Wam mogę tutaj powiedzieć, to tak. Jeśli chodzi o tą paletę z tymi brokatami kremowymi, to bardzo spoko sprawa, jak i na bazie, tak i bez utrzymał się bardzo dobrze i bardzo mi się podoba to, co widzę dzisiaj na oczach, także nie mam im nic absolutnie do zarzucenia, są w tym samym miejscu, w którym były. Tak samo jeśli chodzi o ten eyeliner, który nałożyłam sobie w wewnętrzny kącik i który gdzieś mi tutaj... o, jest.
Tak samo ten eyeliner fajnie wygląda we wewnętrznych kącikach, dalej tutaj jest i nie mam niczego mu tutaj do zarzucenia. Dalej, jeśli chodzi o ten rozświetlacz sypki na policzkach, to dalej jest, ale tak jak mówiłam, to nie jest taki mocny efekt, jak ja lubię, takiego mocnego glow. Także jeżeli nie lubicie takiego mocnego efektu świecenia, to Wam się spodoba, jeżeli wolicie coś większego, to nie do końca. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to zjadł się zaraz, jak się napiłam kawy, także nic nadzwyczajnego, utrzymywanie klasyczne, natomiast bardzo ładnie wygląda i ogólnie formuła jest bardzo przyjemna. Dalej, jeśli chodzi o ten rozświetlacz do ciała, to on mi się zaraz tam starł z ciała. No, ten z Wibo X Katosu zdecydowanie jest dużo fajniejszy, dużo lepszy błysk daje i dużo fajniej i dłużej się utrzymuje. Natomiast teraz przejdźmy do rzeczy, która pewnie Was najbardziej interesuje, czyli podkład. Ja go przypudrowałam bardzo małą ilością pudru. Właściwie taką największą ilością przypudrowałam czoło, no ale tak to wszystko, całą resztę twarzy przypudrowałam pędzelkiem i naprawdę małą ilością pudru. Pozbierał mi się tutaj w skrzydełkach nosa, o, tu w tych miejscach, i wszedł w tą zmarszczkę mimiczną, którą jakby ruszam, jak mówię, kiedy mówię. Troszkę zważył mi się tutaj nad ustami, natomiast ja się dzisiaj przybierałam z 20 razy, bo nagrywałam dla Was Mierzymy, przebierałam się też przed wyjściem, naprawdę dużo tych warstw ściągałam i zakładałam dzisiaj na siebie, także mogło mi się to gdzieś tutaj zważyć, pościerać ze względu na to, że ja go po prostu dotykałam, jak ściągałam sweter czy coś. Dalej mam go tutaj na brodzie, natomiast on tak samo nie do końca ładnie wygląda. Muszę przyznać, że bardzo ładnie wygląda tutaj na policzkach i na bokach czoła, gdzie tego pudru było najmniej i wydaje mi się, że na mojej twarzy to wygląda gdzieś tam najlepiej, kiedy ja na tym podkładzie mam bardzo malutką ilość pudru, im mniej, tym lepiej. Konturowanie utrzymało się bardzo spoko, wygląda bardzo w porządku, ma bardzo ładne krycie i nie powchodził mi mocno w zmarszczki pod oczami, także wszystko jest na swoim miejscu. Jeśli chodzi o ten podkład, to ja go będę używać. Jak widzicie, on mi się dosyć mocno wyświecił w strefie T, ale u mnie to już jest taki klasyczek, także powiem Wam szczerze, że nie wygląda źle. Ja na pewno jeszcze do niego wrócę i będę go testować, zobaczymy, jak mi się sprawdzi, bo na chwilę obecną, no, jest całkiem, całkiem w porządku. Na pewno będę go jeszcze testować i gdzieś tam dam Wam znać, jak to mi się sprawdza na dalszą metę. Bo tak jak mówię, dzisiaj najładniej wygląda na policzkach, czyli tam, gdzie tego pudru była najmniejsza ilość, tak na dobrą sprawę. No i co, moi drodzy, tak się prezentuje dzisiejszy test. Dajcie mi koniecznie znać, czy któraś z tych rzeczy Was zainteresowała na tyle, że chcielibyście ją zakupić. A ja na dzisiaj już się z Wami żegnam. Koniecznie pamiętajcie, że wpadać do mnie na Instagram oraz na profil na Vinted, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczenia i cześć!